A w dzisiejszym odcinku
Coś wskoczyło!
Piotr objeżdża motocykl Velocette. Przed muzeum pojawiły się zjawiskowe Mercedesy.
Jest to klub, który zrzesza miłośników marki Mercedes Coupé, ale co jest ważne, jest to klub rodzinny. Już klub ma 20 lat i niektóre dzieci, które przyjechały, które miały 2-3 miesiące, dzisiaj już przyjeżdżają swoimi samochodami.
A muzealna Warszawa jedzie do Poznania.
No ale z tego co pamiętam, to my nią nie jeździliśmy jeszcze.
Nie.
No to jest ten moment.
To jest ten moment?
To jest ten moment.
Panie Piotrze, jest zgoda ze sztabu?
Pewnie. Dzień dobry, witam Was na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Działamy dzisiaj już prawdopodobnie ostatni etap z naszym Velocette. W poprzednim razem uruchomiliśmy go, ale go nie rozgrzewaliśmy, nic nie robiliśmy, bo to jest Velocette z układem chłodzenia nie powietrznym, tylko wodnym. Mamy tutaj popękane węże. Coś udało się dokupić podobnego, no także dzisiaj zadziałamy z tymi wężami, podłączymy, zalejemy wodą i zobaczymy, czy to tylko jedyny problem z wężami, czy coś jeszcze z układem chłodzenia jest więcej. Mamy tutaj wąż, tak jak widać, współczesny, niebieski, czyli do wody. Średnicą jest podobny, no bo te mamy w calach i te są guma, a tu jest guma już zbrojona, ale średnicą jest podobne, no pewnie nam się uda dopasować. Także mamy nóż, opaski też współczesne, już nie będę zakładał tych starych. Zostawię je, jak gdybyśmy tam kiedyś coś więcej robili, no to po prostu zmienimy. O, tak jak tutaj widać, są jeszcze takie oryginalne, skręcane, tak jak występowały w Syrenie, bo to już wiadomo są współczesne, ale do uruchomienia zrobimy na tych opaseczkach. Także tutaj sobie odmierzymy, bo tak jak widać stare węże, o, w dolnej części jeden i drugi już tak samo ze starości popękane są. Także zrobimy sobie, odmierzymy. Może w tą stronę będzie lepiej. Czyli mamy tutaj, tutaj. No i wychodzi mniej więcej w takiej odległości. Utniemy. O, mamy ucięty wąż, mamy opaski, do tego dopasujemy sobie najprawdopodobniej siódemka. Tak, przedłużkę weźmiemy i śrubokręt. I idziemy do naszego Velocette. I tak jak widać właśnie każda strona ma osobne połączenie z cylindrem. Założymy opaski. O, tu na wąż. Dobrze, może tak w ten sposób zrobimy tą, a tą damy, a może w ten sposób założymy, czyli damy na wąż w ten sposób. Także tutaj wkładamy. Jest. I tutaj na króciec od... O, i nawet się udało.
Nowe opaski to się ładnie skręcają, ale docelowo zastosujemy oryginalne, wyczyścimy. I tak samo drugi cylinder jest zasilany w podobny sposób jak ten pierwszy. Zakładamy tak jak z poprzedniej strony. Tu jest króciec i tutaj mamy to samo, tylko lustrzane odbicie. Jest. I tak samo tutaj. No, za mocno nie ściskamy, bo jest słabo. Nawet tutaj, tak jak widać, ząb czasu na kolanku wydechowym zrobił troszeczkę spustoszenia, także jak by się chciało nim jeździć, użytkować, no to należałoby to wymienić. Ale my na razie nie potrzebujemy, tylko chcemy do uruchomienia, do jazdy. Tutaj są węże. Dobrze. Tu mamy wlew wody do chłodnicy. No i teraz chwila prawdy. Przyniesiemy wodę, będziemy zalewać i zobaczymy, czy układ jest szczelny, czy jeszcze należy coś wymienić, naprawić. Próbujemy. I delikatnie będziemy zalewać wodę. A jakbyś mógł, to potrzymaj, a ja sobie wezmę. Będę patrzył od razu. Na razie nic nie leci. Nie wiadomo, ile tu wchodzi. Z drugiej strony coś się dzieje. Nic się chyba na razie nie dzieje. Zobaczymy. O, już coś się dzieje. Gdzieś skądś nam leci. Skądś tutaj cieknie.
Zostawmy na chwilę Piotra i lokalizację wycieku, ponieważ kilka tygodni temu na parkingu przed muzeum pojawiły się niezwykle ciekawe Mercedesy.
Drodzy widzowie, jest z nami Gniewko Ratajczak, który jest tutaj filarem, fundamentem tego wydarzenia.
Tego wydarzenia.
A wydarzenie nazywa się?
Zlot klubu Mercedesa Coupé.
Który ma już blisko 20 lat.
Tak, w przyszłym roku będziemy obchodzić rocznicę 20-lecie klubu. Jest to klub, który zrzesza miłośników marki Mercedes Coupé, ale co jest ważne, jest to klub rodzinny. Już klub ma 20 lat i niektóre dzieci, które przyjechały, które miały 2-3 miesiące, dzisiaj już przyjeżdżają swoimi samochodami i mają przepisane. Ostatnio właśnie na jednym z naszych zlotów tata <laughs> przekazał synowi swój samochód. Przekrój samochodów jest od lat 70. do lat 90., bo takie uważamy, że były najlepsze lata motoryzacji właśnie dla Mercedesa.
Które modele są najciekawsze?
No uważam, że najbardziej ciekawszy jest 126 SEC i R129, ale dlatego najbardziej, bo ostatnio go kupiłem.
<laughs> Okej. Powiedz mi, jak wygląda w ogóle taki zlot?
Zazwyczaj spotykamy się 4 dni. Pierwszego dnia przyjeżdżamy, oczywiście rozmawiamy, kolację w ogóle. W piątek to jest dzień rajdu, czyli mamy przejazd około 100 km. Po drodze zwiedzamy różne atrakcje, jedziemy na wspólny obiad, później wracamy do hotelu, mamy 2-3 godziny odpoczynku i wieczorem odbywa się bal komandorski, czyli takie bardzo oficjalne spotkanie, przywitanie i z muzyką, zabawa do rana. Sobota to jest już dzień taki spokojniejszy, gdzie jedziemy już na mały rajd w jedno miejsce, rozmawiamy, a wieczorem kończymy zlot kolacją grillową.
Okej, i dzisiaj jesteście w muzeum.
Tak, dzisiaj jesteśmy w tym słynnym Muzeum Wena Motoryzacji. Cały pomysł o tym zlocie wziął się od tego, że chciałem przyjechać właśnie do Muzeum Motoryzacji w Oławie i przywiózł naszych członków, aby zobaczyli to piękne miejsce.
To ja już nie przedłużam, to zapraszam Was do zwiedzania.
Dziękujemy.
Zapraszamy Was bardzo serdecznie do organizacji zlotów pod muzeum. W tej sprawie prosimy o wiadomość na adres biuro@muzeummotoryzacjiwena.pl. A tymczasem wracamy do Piotra, bo ma on dla Was bardzo dobre wiadomości.
A, może się przelało.
Przelało się.
Może się przelało.
Wariant optymistyczny, przelało się.
Dlatego ta. Oby to było. Także mamy pełny, tak jak widać, układ. Zakręcimy. To zostawiamy. Czyli tak jak widzą Państwo, o, mieliśmy, to jest 5-litrowa banieczka po płynach. Weszło 2-2,5 litra mniej więcej płynu. Także podejrzewamy, że układ chłodzenia mieści około 2-2,5 litra płynu. My akurat wlaliśmy wodę. Czyli teraz zrobimy, tutaj rozłączyliśmy ten akumulatorek, co mamy na próbę taki mały. Jak się już nic nie pracuje, no to zawsze się odłącza. Także o, podłączone mamy napięcie, ustawimy go równo, żeby... O i dobrze, tutaj jest minus. Damy w tą stronę plus, mamy tutaj, bo minus jak nam dotknie do masy, nie robi żadnej szkody, a plus to już by było. O i tak jak pokazywałem wtedy, wkręcamy delikatnie te sprężyny i mamy zabezpieczone siedzenie. Ok. Dobrze, to bierzemy, otworzymy bramę.
Dzisiaj pogoda sprzyja.
Tak, piękna jesienna pogoda. W samo południe. Słoneczko świeci. Chociaż ja wezmę sobie bluzę. Tak jak wcześniej pokazywałem, mamy tutaj ten kranik wysunięty. Jak jest wsunięty, to idzie paliwko. O, włączone. I ssanie chyba wtedy było, że się wyciągało. Tu się chowa, tak się wyciąga. Dobrze.
Próbujemy.
Próbujemy.
Włączamy stacyjkę. O, można zaobserwować tutaj. Jeszcze raz zrobimy. O, i tutaj jest taka kontrolka czerwona. To jest od prądu ładowania, czyli jak ładowanie idzie z regulatora na akumulator, a czy przez regulator, no to ona powinna zgasnąć. I teraz można zaobserwować, że jak o, zapalamy, zgasła. Damy na wolne obroty, to będzie świecić. Działa. Zobaczymy, czy płyn jest.
Jest.
Woda jest, układ się trzyma. Także możemy robić próbę. To, co wspominałem wcześniej, układ jest nieszczelny i słychać takie o hałasy. I zresztą widać przedmuchy. Bo z drugiej strony widać tutaj jest, ale no ta strona nie ma nic. Jak cichutko tylko chodzi, nawet nie słychać. Gdyby tamto nie było, to on bardzo po prostu cichy jest. To nic, spróbujemy.
Świeć.
Świeci. Po pierwszej przejażdżce, jak ruszałem, bo widać dźwignia jest góra-dół. I on tak jakoś na półsprzęgle, tak żeby jakby miał długą, długą tą jedynkę. Ale po małym dopatrzeniu, dlaczego tu jest wycięcie? I okazuje się, że tutaj jest skrzynia podobnie tak jak w samochodzie, w literze H. Tylko o, daje się tu i tu jest jedynka. I wtedy wybijamy dwójka i trójka. Czyli nie jest tak jak po prostu góra-dół, tylko jak się zmienia biegi, tylko w ten sposób. Także zaraz spróbujemy i będziemy widzieć, czy to faktycznie jest. O!
O, i teraz właśnie widać, że ten motocykl ma zryw, że się włącza sprzęgło, bieg i on idzie. Bo nie zauważyłem tego, że on ma po prostu w tym, bo nie mamy do niego żadnej literatury, nic. Po prostu metodą prób i błędów i patrzymy po prostu tak jak zasada działania motocykla, a tu jednak troszeczkę jest inaczej, czyli jest właśnie tutaj jedynka, dwójka i trójeczka. Także skrzynia jest trzybiegowa i widać, że sprawnie, sprawnie teraz ruszał, bo pierwszym razem jak ruszałem, to on taki był na pół sprzęgle i dopiero jechał. Także już teraz można powiedzieć, że poznaliśmy ten sprzęt i wiemy, o co chodzi, także jakby ktoś uruchamiał czy coś, a nie miał dokumentacji i wiedzy, no to mniej więcej będzie wiedział, o co chodzi w tych sprzętach. Także jeszcze go chwilkę podgrzejemy, zobaczymy, co się dzieje z układem chłodzenia. Jeżeli będzie w porządku, no to światła wyłączymy. Także motocykl, bo to jest 150 cm, czyli to jest motocykl Velocette. Został uruchomiony, przejażdżka była, wszystko działa, biegi się zmieniają, także udany zakup. Także w tej chwili go jeszcze troszeczkę pojeździmy nim i szykujemy go już na nową wystawę, którą szykujemy w tej chwili w nowej części muzeum. Także pójdzie na ekspozycję i będzie cieszył oko widzów.
A jeżeli chodzi o wystawy, to nasza ekipa pakuje się na targi Caravan Salon Poland w Poznaniu.
Panie Dawidzie, co się dzieje?
Dzień dobry, co się dzieje? Pakujemy się na targi do Poznania. Pakujemy Warszawę na targi do Poznania. Dziwnie to brzmi, ale to jest fakt autentyczny. Zaraz Warszawę kamper będziemy mogli oglądać. Część z Państwa na pewno pamięta, jak kiedyś tam kończyłem drobne rzeczy przy tej Warszawie. No ale z tego co pamiętam, to my nią nie jeździliśmy jeszcze.
Nie.
No to jest ten moment.
To jest ten moment?
To jest ten moment.
Panie Piotrze, jest zgoda ze sztabu?
Pewno. Próba musi być.
Wypychamy i runda honorowa 100%.
No pewnie.
Patrz pan, czy równo idzie.
U mnie dobrze. Prosto.
Dobra, co tam? Jedziemy.
Pal. Zapali?
To ja do zadku, czekaj, to ja do zadku. Panie Piotrze, zapraszam.
Już wsiadamy. Żeby tego nie zostawić.
Prosimy dalej, prosimy. Prosimy na pokoje.
Wow.
Dajemy prąd. Tu jak pociągniemy ten sznureczek, mamy od razu jaśniej. Dobra. Ja nie narzekam, jest dobrze.
Zamknij bramę jak.
Od pierwszego, dobra, jak były biegi? Chyba wsteczny był tak? Jest wsteczny.
Trójka. Jedziemy.
Za 5 trzecia.
Dobrze, idealny czas. To jest najlepszy czas, żeby przejechać się Warszawą Kamper. Za 5 trzecia, zapamiętam ten moment. Nic tam z tyłu nie ma? Wspomaganie dobrze działa, bo jest w rękach.
Widzisz coś teraz?
Panie Piotrze, ja wszystko widzę.
No to jedziemy.
Jak pana widzę, to już jest, kurde, wszystko. A jeszcze po tej stronie pan mnie woził syreną, ja pana przewiozę Warszawą.
O,
I dwójeczka, cyk, o.
jedziemy. To przed muzeum trzeba było rundkę zrobić. Przed główną to.
Spokojnie. Kto powiedział, że nie? Pięknie, ale jazda jest, ale jak mięciutko. Kamil, jak tam z tyłu?
Elegancko. Naprawdę bardzo fajnie.
No.
To można jechać do Poznania, po co to ładować? Na lawetę. Dawid, co ty na to?
Hamulce działają, jedziemy na kołach.
No.
To co?
Jedź przed muzeum, zrobimy rundkę.
Jeszcze jedna rundka?
Tak, przed muzeum.
No tego nawet dzisiaj nie śniłem, że będę Warszawą kamper jeździł. Dolnozaworowy silniczek, cyka jak zegarek.
O, zobacz, kampery też stoją.
Proszę bardzo, kamper jedzie pod kampery.
Jak wrażenia?
Przyjemnie. Przyjemnie, pozytywnie, wygodnie.
Dawaj.
A pan Piotr?
Pan Piotr? Trzeba pana Piotra pytać, ale chyba zadowolony. Po minie widzę, że zadowolony.
Powoli do tyłu.
Powoli?
Śmiało.
To chyba będzie, bo będziemy pakować, nie?
Jeszcze, jeszcze daj trochę.
Mówię, chyba tu zostajemy, bo będziemy pakować już.
Tak, tak, ale cofnij jeszcze, żeby tutaj, wiesz, po prostej. Wyrównaj. O.
Poczekaj, ja się przestawię troszeczkę.
No, na wprost.
Paliwa brakło. Żartuję. To moja nieprzyzwyczajona noga do sprzęgła Warszawy.
Tak, Heniu?
Chodzi jak nowa, dlatego gaśnie mi.
Cofnij jeszcze do tyłu.
Nie mogę.
Cofnij.
Nie. Nie mogę cofać, bo musimy pakować na lawetę.
Tak?
Nie ma co cofać, to trzeba...
Jest. Dobra, czekaj, odpalamy ją.
Już troszkę tak?
No nie wiem, no co pod tego, a potem jeszcze od razu. Ja to nią nie chcę wjeżdżać. Ciągarką wciągniemy delikatnie.
Nie mamy paliwa w środku. Dopiero wypchaliśmy z muzeum. Trzeba było zatankować.
Dobrze, myśmy już jeździli.
Tak?
No.
No to kłamie. <laughs>
Ty to jesteś. <laughs>
Nie, chcieliśmy zobaczyć, czy wyciągarka działa. No i nawet jakby chciał przyspieszyć robotę, no nie ma jak, no.
Wyciągarka ma chyba na godziny. <laughs> Ale grunt, że jest.
No i co?
Co taki Piotr nerwowy?
Co? No bo przez okno nie chcę wejść.
No.
Nigdzie nie chcę wejść, a chcemy jechać, zobacz, słoneczko jest, fajna pogoda.
Nie chcę wejść.
Wesele tyle kosztowało, nie chce wejść?
No.
Stawiaj. Stawiaj, trudno.
Bo jeszcze przed Poznaniem chcieliśmy na Nysę się karnąć, taka pogoda, słoneczko świeci.
No pogoda ładna.
Nie wejdzie, no. Dobra, pchamy.
Czekaj, odpalę, to przyjdzie do pchał tego. Ojej, ojej.
O, <laughs> już zapomniał.
Nie. O.
Tutaj, zobacz, jak nas widać. O, mało paliwa. Żeście wszystko wyjeździli.
Może być. O.
No.
Ach, ta polska motoryzacja.
Normalna rzecz. Chcesz chwilę pojeździć, to chwilę musisz podłubać. Nie ma wyjścia. Ale dobrze, że wiesz, kogo nie ma. <laughs>
Nie, paliwka chyba nie ma.
Możliwe, bo to na zero było.
Też mi się wydaje, bo tam było mało, jeszcze już z Poznania jak wróciliśmy, to było mało.
Dobra. To w takim razie pchamy.
A w Poznaniu cykała, pst, chyba że inny klimat.
Dobra, dawaj.
Nie będziemy dolewać, bo to trzeba było jechać i kupić.
A tak miało być fajnie. Dobra.
Nie jest do jeżdżenia, tylko to jest do spania.
Do pchania. Jeszcze kawałek.
Tak to pełno ludzi, ale jak trzeba popchnąć, nie ma nikogo. Daj jeszcze do przodu podepchamy.
Dobra, dawaj.
Do mnie w prawo trochę. Dobra.
Jak masz najazd?
No tak mam.
No tu też jest dobrze. Dobra, spróbuj zaczepić.
Pilot siadł. Wszystko siadło.
A to nie, zamknij drzwi. A dobra.
O Jezu, kochany.
Już?
Siadaj, Kamil, jedziemy.
Ojejku, niewygodnie.
No, powiem ci, że śpi się fajnie.
Jedziemy? Jedziemy?
No tak.
Jedziemy!
No i tak chyba jak teraz. Chyba, że...
No trochę, żeby miejsca.
Ale dopchamy wtedy, wiesz?
Żeby było trochę miejsca.
Bo tu już linka się naciąga.
O, to były biegi.
Ale to i tak nie, ja bym ją dał do tyłu.
Najazdy lekkie.
Nie wiem gdzie to. Tak? Zablokuj.
Bo ostatnio jechałem LTK-iem kolegi. Pozdrawiam mojego kolegę Patryka. Patryk, musisz coś zrobić z tymi najazdami, bo powiem ci, dwa najazdy wrzucić do tego LTK to składamy się na najazdy do LTK.
Blokuj.
No go!
Dobra, zapinaj ten klamrę. Dobra.
Czekaj.
No jest.
Niby najbardziej zardzewiałe, no ale lżej chodzi.
No.
Spinamy na 4, bo jedziemy daleko.
No dobra, nie, chodzi, wiesz, sprawdzić.
Pudło.
Nie, ono nie wejdzie.
Nie wejdzie.
Nie wejdzie, nie, co?
Nie wejdzie.
Nie, to nie ma szans, żeby to załadować.
Musimy chyba jechać jeszcze trakiem. Czemu nie?
Nie ma gdzie.
Ale już się przyjęło pędzel nie do Poznania, to...
Czyli pędzel. Lesiu jedzie, to ty pojedziesz trakiem i weźmiesz te 3 kartony.
No to mówię właśnie.
No. Jedyna opcja.
Trzeba jechać trakiem.
A Kamil, czym jedziesz do Poznania?
Dacią.
Nie wejdzie?
Wejdzie, ale ja w sobotę wracam.
Aha, to będą musieli sprzedać.
No.
Jak sprzedadzą, to nie będzie problemu.
No to może sprzedamy na miejscu.
<laughs> Bierzesz?
Dokleimy z Piotrkiem po stówie i <laughs> sprzedamy na miejscu.